Wolontariat to przede wszystkim pomaganie innemu człowiekowi w jego trudnej sytuacji, yy, bo niezależnie, czy jest to organizacja pozarządowa, na rzecz której działamy, czy jest to osoba indywidualna, zawsze zaczyna się od mojej własnej potrzeby pomocy komuś innemu. Fundacja Warty i Kredyt Banku Razem Możemy Więcej od kilku już lat prowadzi program wolontariatu pracowniczego, yy, oferując wolontariuszom przede wszystkim możliwość uzyskania dofinansowania ze środków firm na realizację ich własnych pomysłów, ich projektów skierowanych do ich lokalnych społeczności. I na przestrzeni kilku ostatnich lat y, przyznaliśmy około stu czterdziestu grantów, y, które y, pozwoliły na realizację fantastycznych przedsięwzięć, począwszy od y, malowania, odświeżania sali do rehabilitacji dla dzieci niepełnosprawnych, skończywszy na zajęciach z pedagogiki cyrku dla y, najmłodszych dzieci. Więc rzeczywiście y, gama projektów wolontariackich jest niesamowicie szeroka i nasza fundacja, no jestem dumna z tego, że pracuje w takiej organizacji, która może tym ludziom pomóc coś dobrego zrobić. Wolontariat jest w naszej firmie bardzo ważny, przede wszystkim dlatego, że dzięki wolontariatowi uczymy się czegoś nowego o sobie, o naszych kolegach z pracy. Dowiadujemy się z troszkę innej perspektywy, jak wygląda życie poza naszym biurem. Jest to też, jeżeli chodzi o samą fundację, fundacja angażuje grupę wolontariuszy, która pomaga w codziennych pracach fundacji, tak? To są członkowie organów fundacji, którzy pracują wolontarystycznie i yy, staramy się yy, zawsze, jeżeli mamy jakiś problem, prosić o, o pomoc wolontariuszy. Wolontariat pracowniczy nie jest powszechnym zjawiskiem w Polsce, natomiast myślę, że warto swoim przykładem czy przykładem innych firm zachęcać nowych przedsiębiorców do tego, żeby podejmowali to wyzwanie. Nie, nie ośmielam się to tak nazywać, bo jest to wyzwanie. Przede wszystkim wolontariat ma wpływ na i buduje kulturę firmy, organizacyjną firmy i rzeczywiście jest, myślę, że w tej chwili przez współczesnych przedsiębiorców postrzegany jako coś tak naprawdę więcej niż mile widzianego. Co też jest ważne, bo uważam, że każda firma, niezależnie czy liczy pięciu pracowników, czy pięćdziesięciu, ma szansę coś zmienić na lepsze w swojej społeczności.